Jest słoneczne, marcowe popołudnie. Młody, siedmioletni chłopiec wychodzi na środek sali i staje przed gronem, kilkudziesięcioosobowym gronem swoich kolegów i koleżanek. Wśród osób, które siedzą na tej sali, są także panie wychowawczynie i mamy. Młody chłopiec staje, prostuje swoją sylwetkę, wypina pierś. Pierś, na której rozpostarta jest czerwona wstęga z napisem ósmego marca i trzymając w ręku czerwonego tulipana śpiewa. Marzec, marzec, pięknie się wystroił, do kwiaciarni poszedł pre-, pobiegł prędko i tak dalej, i tak dalej płynie pieśń. To był mój pierwszy publiczny występ, jaki pamiętam. To był oczywiście w przedszkolu. Potem były kolejne, kolejne wystąpienia, kolejne, e, takie, takie podobne zdarzenia w szkole podstawowej, w szkole średniej. Potem był, jak wiecie, kabaret, ale też w trakcie, jak rozwijałem swoją, rozwijałem swoją pasję aktorską, to życie zawodowe również, również związane było ze sceną. Dziennikarstwo, a teraz ostatnio trenerstwo. I kiedy prowadzę szkolenia z wystąpień publicznych i osoby pytają mnie z reguły najczęściej na początku o to, o jedno właściwie. Grzesiek, słuchaj, ale jak my mamy pokonać stres? Bo ty, to z tego co widzę, to ty po prostu masz ochotę, żeby być na tej scenie. No rzeczywiście, tak trochę jest. Ale my często takiej ochoty nie mamy. My tutaj wychodzimy z musu, bo musimy, bo taka jest konieczność. Jak my mamy pokonać stres? No więc ja wtedy niezłomnie odpowiadam jedno. Słuchajcie, może to trudne jest, żeby, trudne do uwierzenia, ale pamiętam, że dawno, dawno temu, jak i dzisiaj, za każdym razem, kiedy wchodzę na scenę, ja również odczuwam stres. Ja również odczuwam stres. Natomiast przez te lata doświadczeń wypracowałem kilka metod, które mi w tym stresie, w pokonaniu tego stresu pokonają, po-, pomagają. Tą metodę, którą się chcę z wami dzisiaj podzielić, nazwałem tak autorsko W W W. I dzisiaj za chwilę wam ją zdradzę. Pierwsze W. Pierwsze W. Przed chwilą właśnie tę metodę zastosowałem. To jest wspomnienie. Moim zdaniem to jest to najbardziej skuteczna metoda. Za każdym razem, kiedy przygotowujesz się do wystąpienia, przypomnij sobie zdarzenie ze swojego życia, właśnie kiedy miałeś ze sobą takie wystąpienie publiczne, które sprawiło, że ktoś do ciebie podszedł, powiedział ci, że słuchaj, fantastycznie się ciebie słuchało. To było fajne wystąpienie. Być może nie było to wystąpienie, wiecie, na auli, gdzie jest tysiące, są tysiące osób, ale jednak jedna osoba przyszła i powiedziała ci gratuluję. To było dobre wystąpienie. Tak więc pamiętaj o swoich sukcesach. Właśnie z takich zdarzeń, kiedy miałeś okazję występować publicznie, po to, żeby przy kolejnym wystąpieniu móc sobie je właśnie przypomnieć.
A jeśli jest ich więcej, wtedy twoja pewność rośnie. I wychodzisz na tą scenę i sobie przypominasz, aha, ja potrafię, ja potrafię. Drugi element, kolejne drugie W, to jest nic innego jak wyćwicz swoją mowę. Niby to jest takie banalne, ale jednak w tym ćwiczeniu można uzyskać kilka różnych poziomów. Pierwszy, bardzo podstawowy, do którego zachęcam, to jest, słuchajcie, próba przed lustrem. Przed lustrem. Jak widzicie, stajemy sobie najpierw przed dużym lustrem i wypowiadamy słowo po słowie, aż do momentu, kiedy ta nasza mowa będziemy czuli. Płynie. Tak? Płynie, ona nabiera tempa, ma wigor, ma energię. Nie, nie zająkujemy się przy tej mowie, więc to jest ten moment, do którego dążymy. I teraz jedna bardzo istotna rzecz jest taka. Dlaczego przed lustrem? W momencie, kiedy chwytamy kontakt wzrokowy, bo widzimy siebie, stoimy w obliczu najsurowszego krytyka, jakiego mamy, czyli samego siebie. Jeżeli ten krytyk, surowy krytyk widzi, że ta mowa twoja jest taka, jaką chciałbyś, by była, to nabierasz pewności. Pewności siebie, że wyjdę w takim razie tak samo za chwilę na scenę, stanę przed ludźmi żywymi, już nie przed lustrem, ale to samo będę w stanie odtworzyć. Będę w stanie. Dzięki temu też zwróćcie uwagę, jest jeszcze jedna ciekawostka. Jeżeli ja mam kontakt wzrokowy z sobą, stojąc przed lustrem, to też mam też okazję i przestrzeń do tego i śmiałość, żeby chwytać ten kontakt wzrokowy, kiedy stoję przed żywymi ludźmi. To jest dlatego takie istotne. Ale zwróćcie uwagę na ten jeszcze jeden element, który tutaj wykorzystałem. W próbie można osiągnąć jeszcze wyższy, wyższy poziom zaawansowany. Mianowicie chodzi o to, że jeżeli wiesz, że być może będziesz występował z wykorzystaniem mikrofonu, a nie masz mikrofonu w domu, to weź do ręki na przykład rurę od, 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 od odkurzacza i w ten sposób, tak jakbyś miał mikrofon w ręce. Poczuj się swobodnie z tym mikrofonem, z tą rurą, z tym kablem, z tym przewodem, który od tego mikrofonu zwisa, po to, żeby później się na przykład o ten mikrofon nie zaplątać, żeby sobie nie zrobić jakiejś krzywdy, kiedy będziesz już na scenie. I jeszcze jeden bardzo cenny, cenny, cenny element, który taki odkurzacz posiada. Pracując z odkurzaczem, sprawiasz, że przygotowujesz się na wszelkiego rodzaju niespodzianki. Czyli wyobraźmy sobie, że w pewnym momencie na twojej przemowie ktoś włącza jakąś maszynę. I teraz pytanie, jak zareagujesz? Czy będziesz krzyczał w niebogłosy?
Do tego stopnia, że wystraszysz swoich słuchaczy, czy też jednak zobaczysz, że to jednak nie jest dobre wyjście i stwierdzisz, że aha, jak jest jakiś hałas, to może najlepiej go przeczekać. Czyli w ten sposób przygotujesz się na niespodzianki. Na niespodzianki. Tego typu chociażby jak tam młody dżentelmen nam zgotował, prawda, na początku, że też, prawda, zaczął grać w jakąś tam grę i ta gra też spowodowała pewne, pewne zakłócenia. Więc przygotujmy się na takie niespodzianki w taki właśnie sposób, jak pokazałem Wam w tej chwili, pracując samodzielnie w domu. A najlepsze, co możesz sobie zgotować, najlepszą pomoc to jest taka pomoc, że prosisz na przykład rodzinę, kolegów, znajomych i robisz tę próbę w warunkach, które są najbardziej podobne do tych, jakie będziesz miał w rzeczywistości. I trzecie W, bo wiem, że umiecie liczyć. Trzecie W jest to element moim zdaniem bardzo niedoceniany. Po prostu wypocznij. Tak to jest, że kiedy jesteśmy wypoczęci, kiedy śpimy na przykład osiem godzin, a nie pięć, a nie cztery, to tryskamy energią. Mamy autentyczną, spontaniczną reakcję na reakcję naszych słuchaczy. Mamy uśmiech na twarzy, mamy radość, mamy energię, mamy optymizm, mamy dobry nastrój i ten nastrój inni doceniają, dostrzegają. Jesteśmy wiarygodni, jesteśmy sobą, jesteśmy naturalni. Chcemy tutaj po prostu być. Tak więc, tak jak słyszeliście, trzy razy W. Wspomnienie, wyćwiczenie i wypoczynek to są te elementy, które mogą sprawić, że kiedy wyjdziesz na scenę, kiedy wyjdziesz na scenę, to będziesz się zachowywał tak jak ten sześcioletni chłopiec, że bez żadnego skrępowania będziesz w stanie stanąć i z pełną odwagą, spontanicznością i, i energią zaśpiewać. I am the champions of the world! Tego wam życzę.